Próbujcie wchodzić przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama, która prowadzi do zguby. Jakże wąska i trudna jest droga prowadząca do zbawienia. I jakże nieliczni ci, którzy ją znajdują.
Wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój.
Co to za mądrość, która jest mu dana?
Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Lekarz nie jest potrzebny zdrowym, ale tym, którzy źle się mają.
Miecz, krew i śmierć, a za nimi wolność.
Niech rzuci w nią kamieniem ten, kto jest bez grzechu. Jej nie potrzeba kary, ale przebaczenia.
Wyrok sądu jest już znany. Oczywiście kara śmierci. Tak.
Boże, mnie opuścił.